Czasami w naszym życiu zdarzają się trudne okresy choroby, które bardzo doświadczają nas i w tym czasie bardzo często te wszystkie nasze dobre nawyki, postanowienia i plany idą na dalszy plan. Wszystko się jakby zeruje, skupiasz się na tym, aby przetrwać, walczyć o swoje zdrowie. Czasami to trwa kilka dni, czasami kilka tygodni, czasami nawet kilka miesięcy i dłużej. Ja miałem ostatnio taki okres właśnie, o czym opowiem na końcu odcinka. I chciałbym Ci tutaj przybliżyć kilka porad, jak wrócić do normalnego funkcjonowania, do pełni życia i co może zrobić, aby przełamać ten okres, w którym nie byłaś, nie byłeś w stanie za wiele robić, poza tym, aby dojść do siebie zdrowotnie i teraz chciałbyś wrócić na poprzednie tory. Szczególnie takie okresy są uciążliwe dla ludzi, którzy są aktywni, dużo uprawiają sportu, dużo robią w pozostałych sferach swojego życia. No i ten okres jakichś problemów zdrowotnych jest wyjątkowo uciążliwy, kiedy widzisz, że nie jesteś tak aktywny, aktywna jak wcześniej, dlatego chciałbym Ci przybliżyć tutaj kilka właśnie pomysłów, jak wrócić do swojej um, formy. Pierwszy punkt to regeneracja organizmu. I tutaj mam na myśli taką pełną regenerację organizmu i należy wracać do swoich nawyków, e, takich, które mogą wpłynąć na twoje zdrowie, jeżeli w pełni czujesz się zdrowy, zdrowa, bo odpoczynek i pełna regeneracja to jest klucz i znam wiele historii osób, które po jakichś operacjach, zabiegach na przykład chciały szybko wrócić na siłownię i różnie to się kończyło. Tak samo po różnych kontuzjach można sobie więcej zrobić krzywdy i no warto się zregenerować, warto zadbać o sen, o te siedem co najmniej godzin snu, aby twój organizm był w pełni przygotowany do wyzwań, które go czekają. Drugi punkt, przypomnij swoje cele, motywacje i nawyki właśnie. I tutaj warto mieć coś zapisanego, coś, do czego możesz się odwołać, bo naprawdę po kilku tygodniach człowiek zapomina i też organizm już tych automatyzmów nie ma. Dlatego warto prowadzić jakieś, jakieś swoje zapiski, aby te rzeczy nie umknęły, bo tak jak czasami trudno jest jakąś daną czynność prowadzić do swojego życia, tak łatwo się tego oduczyć. I warto mieć jakiś zapis swoich celów, nawyków i tego, co chcemy osiągnąć i tego, co robimy też. Trzeci punkt to warto stworzyć sobie jakiś plan powrotu do swojej rutyny, tak jakby zacząć od jakichś małych rzeczy, potem zwiększać intensywność, czy to ćwiczeń, czy swojej <clears throat> pracy, czy innych czynności, aby nie rzucać się z motyką na słońce i aby nie oczekiwać nie wiadomo jakich efektów po dłuższym czasie. Cztery to warto sobie dać czas i zrozumieć, że to wymaga jednak pewnej siły, motywacji i to od razu nie będzie wyglądać tak jak przed <clears throat> przerwą. I fajnym obrazowaniem tej sytuacji są ćwiczenia fizyczne, czy tam bieganie, cokolwiek robiłaś, robiłaś wcześniej, ale to też się tyczy innych sfer życia i wiadomo, że po jakiejś przerwie dana czynność wymaga perfekcji, jakiegoś wykonywania, żeby, żeby te nasze automatyzmy wróciły na dawne tory. Także nie oczekuj od razu, że wszystko będzie tak jak dawniej, trzeba sobie dać na to czas. No i ostatni punkt, chyba najważniejszy, jest powtarzana przeze mnie do znudzenia metoda małych kroków, czyli wracamy małymi kroczkami. Jeżeli dużo wcześniej biegałaś, biegałeś, no to warto zacząć od jakichś spacerów dłuższych. Tak samo co do siłowni, no nie, nie warto się rzucać na te same obciążenia co wcześniej, <clears throat> bo to się, wiadomo, może źle skończyć, także zwiększamy intensywność swoich działań i powoli wracamy do aktywności. Podsumowując, wracanie do swoich dobrych nawyków i do swojej rutyny nie jest łatwe po dłuższym czasie. Ja muszę przyznać, że miałem infekcję, którą zmagałem się chyba z miesiąc czasu i to wyzerowało totalnie większość moich nawyków, od takich prostych jak po prostu nitkowanie zębów, po właśnie treningi jakieś siłowe, robienie między innymi nawet podcastów i nie byłem w stanie nic poza chodzeniem do pracy i spaniem robić więcej. No i minęło trochę czasu, trochę się zregenerowałem, trochę mnie to też nauczyło pod kątem profilaktyki zdrowia i innych tego typu historii, żeby się tym bardziej zainteresować niż do tej pory. Także też można z tego jakąś lekcję wyciągnąć, ale najważniejsze jest to, że nie warto się tym jakoś obciążać, załamywać. No, zdarzają się gdzieś tam trudniejsze okresy, szczególnie zimą i jesienią, kiedy ten okres grypowy, infekcyjny jest wzmożony, zdarzają się też różne kontuzje. No nic, trzeba gdzieś tam wrócić na dobre tory i powoli gdzieś tam odbudowywać swoje nawyki, rutyny i motywować się dalej do dalszego działania. Trzymajcie się, do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!